Siemka, z tej strony Sej dwa, a to jest nasz już kolejny odcinek z Minecrafta na modach. Więc będziemy już tu powoli zaczynać. No, na, w tamtych, w poprzednim odcinku robiliśmy tu i to trochę zmieniłem, lepiej to teraz wygląda. I w tych skrzynkach mamy takie duperele. Musiałem się trochę porobić i bl, bl, bl. Pousuwać. Bl, bl, bl. <laughs> No. Więc będziemy zaczynać. Już nazbieraliśmy siedemnasty level. Trochę się pozabijało potworków poza odcinkiem. Oh my god. <laughs> Coś się sobie myślę, co to jest, what the fuck. Czekajcie, bo jeszcze wezmę zły enchanting czy coś i <laughs> się chyba zabije wtedy. Dobra, ochrona. Fear i chest. Chest. Aha, mogę tylko tak. Więc bierzemy to tak, jak ma być. Ochrona, fear i chest. Daję tylko cztery, ale no... Dla mnie to jest spoczko. Dobra, więc będziemy powoli zaczynać tutaj takie rzeczy, które chcę, które mam dla was przygotowane. Więc ja mieczyk chowam, żeby, żeby nam się nie stracił, bo i tak już mamy sześćset czternaście, coś koło tego. I tu będzie właśnie chwilowa wcinka świnka. <laughs> Co ja odpierdzielam. No więc będziemy tu zaczynać mój super ekstra pomysł. Więc tu będzie nasza zbrojownia. Nie wiem, czy to powiedziałem, czy nie, bo się trochę zaciąłem. I tu będzie nasza zbrojownia, którą chcę fajnie właśnie tu urządzić. Wziąłem, wziąłem. No właśnie chcę ją... Fuck. Właśnie chcę... Fuck. Chcę właśnie tutaj fajnie to urządzić. Tak spoczko. No. Właśnie, zapomniałem wziąć paru rzeczy. Muszę się bardziej przygotować na takie odcinki, bo yy, jak się tak chwilę zastanowić, to muszę wziąć właśnie tam, iść do chaty i wziąć tamtej naszej starej. Nie, no wszystko szczerze wezmę, bo później będę lato jak jakiś... What the fuck? Jakiś dekiel i będę szukał tych rzeczy. No i dlatego.
I wezmę i wszystko przyniosę, bo tyle rzeczy nam było potrzebnych. Teraz właśnie mój, za, właśnie za niedługi czas wyruszamy na przygodę i mam tyle tych przygód już ustalonych, że w głowie się już tutaj nie mieści. Że chyba to będziemy takie rzeczy robić na live'ie, ale nie wiem. A to będzie taki tajemniczy pokój. O tutaj w, w tym. Dobra, po co ja to usuwałem? Mhm. Dobra. Więc będziemy zaczynać. Będziemy coś takiego podob-, podobnego robić. Coś, coś takiego właśnie. Yy, dwa. A tutaj ile wtedy wyjdzie? Nie, to dwa. Dobrze zrobiłem. Ja coś sknociłem tu, ale jednak nie. Wszystko zrobiłem tak, jak chciałem. Tylko że nie wziąłem tego jednego. What the fuck. Czy do fucku. Dobra. Trzeba będzie parę takich właśnie rzeczy porobić tutaj. Jak na przykład... Kolejna chwilowa ścinka i, i się zaraz chyba zabija. Zauważyliście, że pod każdym odcinkiem jak robię, jak ktoś mi włazi do pokoju? Cały czas. Robię odcinek, ktoś wejdzie. Robię odcinek, ktoś wejdzie. Logika. Logic. Ja zrobiłem dwie łopaty. Łopaty. Łopatki. To będą nam potrzebne. Mhm. Dobra. E, więc właśnie za niedługo może, jeśli się postaram, jeśli mnie poprosicie, jeśli będą lajki pod y, w tym filmikiem. Jak będzie więcej lajków niż, nie wiem, dziesięć, <laughs> bo tyle najwięcej miałem, to zrobię live'a gdzieś. E, co dzisiaj jest? Oh my god. Mm, piątek. To zrobię... Zrobię, zrobię live'a. Następny za tydzień w piątek. To nie wiem, który to będzie. Jakiś na pewno. Zaczekajcie, zastopuję, zaraz wam powiem. Dobra, już jestem. Mogę zrobić live w takim razie, jeśli będzie dużo łapek w górę. dziewiątego maja live'a.
What the fuck. Na następny, następny piątek mogę zrobić live'a. Ale jeśli mi dużo no, łapek w górę, bo no bo wiem, że to wtedy mnie <laughs> chcecie, żeby było live i, i wtedy wiem, że chcecie mnie oglądać, coś takiego. No dobra, niech przynajmniej... Fuck, czemu tego to się nie nakłada? Przynajmniej, żeby było gdzieś, nie wiem, dziesięć, no dziesięć lajków, sześć, więcej od was nie wymagam, bo wiem, że mnie mało osób ogląda. I od was dużo nie wymagam. Jest Ace Crafting? Bo muszę sprawdzić, czy mam Ace Crafting. Ale to nie na tym odcinku, więc tutaj będziemy tu i tu, tak? Tak. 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 I... Czekaj, coś tutaj źle zrobiłem, ale nie wiem co. Dwa, jedno, jedno i dwa, ale to... Gdyby było trochę zbugowanie, to wyglądało, bo tutaj, tutaj nie ma nad wejściem tego, nie? Nie no. Jedno, tu dwa, jedno, jedno i dwa. What the fuck? Nie wiem, jak to będzie wyglądać. Właśnie, właśnie coś, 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 coś. Czekajcie, bo... A nie, myślałem, że <laughs> zrobiłem znowu źle. To będzie tak. Dwa. Jedno, jedno. I dwa po prostu. Nie. Nie, to będzie trzeba tutaj zmienić. Jestem, bo... Ścinka, ścinka i ścinka. Zaraz się zaścinkuję tutaj. Dobra, tu się zrobi tak. Tak. Jaki żal. Oh my god. Chyba wiem, co źle zrobiłem. Dwa, jedno, jedno. Tu dwa, tak. Oh my god. Ja się, ja się <laughs> tu mylę.
To miało być tak, jeśli się nie mylę. No, jest. Dobrze. No, a już chcę zna-, znaleźć, co ja tu źle zrobiłem. Takie what the fuck. Sobie myślę, wszystko od nowa. Ale jednak nie. Jednak tutaj to nie będzie takie coś. Ha, właśnie. Jak niektórzy zauważyli, to jest nowa seria z tymi właśnie gierkami. Strzelankami, co tam mówiłem wam. Żeby tak właśnie nudno nie było, żeby było spuczko. Spoczęczo. Nie było nudno. Żeby, żebyście mieli, no... Nie wiem jak to nazwać. No... Lepsze oglądanie. Więcej gier, żeby było na moim kanale się pojawiło. To to na pewno. I no, no, no. I nie wiem, jak to teraz postawić. O, tak fajnie to może wyglądać. Na razie to tak zostawię. A to schowam tu. Więc będzie trzeba płotki zrobić. Płoteczki. No, no. Jeszcze ja skończyłem, coś tam mówiłem o... Aha, że... No i teraz będą takie więcej takich właśnie odcinków yy, z innymi grami. Na przykład teraz nagrywam jakąś tam strzelankę, później jakieś może wyścigi będę nagrywał i różne tam jakieś gierki fajne. Jak, jakieś spoko. Oh my god. Shit. Idę się przespać, żeby... Nie, team... Oh my god. Team set day mi nie działa, nie? Fuck. Fuck. Trochę to zrąbane jest, ale no trzeba jakoś to tutaj zrobić. Więc my prześpimy się i wracamy do roboty. Dobra. Eee, tutaj się zobaczy e, as. Jest Ace Crafting. Spoczko. Crafting będzie nam potrzebny. Mamy proszek i książka. Proszek i książka. Czerwony proszek i książka. Mam nadzieję, że mamy proszek. Jest. I książka. Ja wam pokażę, o co w tym chodzi dokładnie, bo to jest ten crafting normalnie wymiata, on jest spoczko.
Tylko że trzeba właśnie dobrze nim się obsługiwać. Fuck. Bo ja rozumiem, o co w tym, w tym craftingu chodzi. Jest, to jest właśnie spoko mod, to jest właśnie jeden, jeden mod, z który właśnie dodałem. I patrzcie. I to może być przy biurku, czy coś takie, coś takie coś. Dobra. Yy, jest! Na przykład położę to. I mogę że na przykład... I to właśnie takie rzeczy właśnie będziemy mieli tutaj u nas. Właśnie takie coś. Gdzie to się robi? What the fuck? Dobra, już jestem i wiem tylko jedno, że z tego craftinga e, nie można, tego craftingu nie można używać, ponieważ jest po prostu rozwalony, biorę i mi się cały czas wyłącza. Więc nie testujemy tego, możemy tylko sprawdzić, co z tego możemy zrobić, ale to jeszcze może nam się też przydać. No, no, no. Więc wiemy, jak zrobić to, więc będziemy to robić. Chyba że musimy mieć takie dwa. Nie wiem, ale nie robimy tego, bo nie chce mi się znowu włączać Minecrafta. Bo jest Minecraftowy. Nie, nie tak, tylko tak. Okej, tak. I jakoś nie pokazuję tak. Kompletnie nie wiem, jak to zrobić. Nie wiem, kompletnie nie wiem. Może tak. Nie no. Nie, bo sześć i sześć, no to to by nie miało trochę sensu. Znaczy, nie ogarniam tego. Debil. To nie jest straszny debil. Nie. No to jednak może to będzie tak. Fuck. Nie ogarniam tego. Mhm. Hm. Tak? Albo ja najpierw zobaczę, jak to wygląda. <laughs> To wygląda tak. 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 No to ja bym bardziej powiedział, że to trzy tutaj po środku i góra. Brysk. Wiem! Jestem i to była kolejna ścinka.
Albo na odwrót. Były trzy, człowieczku mały ty, no. Piszę trzy, a użyłem sześć. Jest! Jest! Co mogę z tym zrobić? <gasps> Mogę położyć książki. Idę po książki. Idę po książki. Zaraz przyjdę. Po książki idę. Po książki. Dawaj mi książkę, dawaj mi książkę. Daj mi książkę, no. Bo to trzeba taka do pisania. Mam nadzieję, że nie, bo to, to coś coraz mi tylko czas. Ale to może być, może być nawet, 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 nawet fajne. Nie. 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 Musi być chyba do pisania. Zdradziłeś mnie. Szafkomenie. Dobra, nieważne. Albo może tak. Rypać to. Dobra, na... Jakieś może następne tutaj będą rzeczy. O, baby, baby. Mrau. Mhm. Fuck. Dobra, stopujemy nagranie i znowuż nie wiem, po co to testowałem i znowu zaraz się wszystko zrobi od nowa. Jak włączę Minecrafta, to wam powiem, więc na... Dobra, jestem i ten odcinek na pewno będzie długi. Na pewno na bank będzie taki długi, że normalnie zaraz się zabije. Mm. Sześć i jedno, sześć i jedno, sześć. A to nie ma sześciu. I będzie trzeba to zrobić. Ja myślę, że to będzie tak. Tak. Jest. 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 Mogę tylko mieć takich jedno. <laughs> Wiesz co, myślę, że to będzie nasz najdłuższy odcinek na świecie. Ja no, żartuję, na pewno nie będzie taki jak długi. Chwilę potrwa. Żartuję. <laughs> Dobra. I patrzcie, to można na takie półeczki kłaść. Mogę wam taką półkę na przykład, nie tylko spoczko, spoczko. I patrzcie. Dża, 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 dża. Dałem to. To moje wszystko. No i czekaj, się bardzo jest, takie coś jest bardzo przydatne, ale nie o, teraz nie o tym. Tylko kończymy tutaj nasz super ekstra przód, nasz balkonik deluxe.
I może, może tutaj jakoś się to fajnie zrobi. Czemu mam dwie łopaty? What the fuck? Aha. Już myślałem, że wyszła z tej jakoś stamtąd dwóch. Nie wiem, czy to tak jeszcze tak zrobić, tak fajnie, żeby to wyglądało. Miała to być zbrojownia. Zrobiłem jakąś bibliotekę. Dobra, spoko to też wygląda. Ale szczerze to musimy z-, jeszcze zobaczyć, jak biurko robi się. Desk? Jest desk. A można innego? Takie lepsze. <laughs> Piórko nam będzie trzeba i pochodnie. Pióra to my mamy od luja. <laughs> Jedno piórko i pochodnia. Ale szczerze to nie wiem, nie wiem, czy nam to wyjdzie z takiego drewna. Ale warto zobaczyć. Może uda się. Nie, nie uda się. Chyba że na odwrót mam położyć to. Jest, na odwrót mam to położyć. A ja debil to źle położyłem. Błagam, żeby działało. Please. Yes. Yes. A dysk. Dyska mamy. <laughs> Dobra, tu się położy jeszcze, tutaj się położy drugi Ace Crafting. Wiecie co, poukładam to lepiej. To zbugowanie strasznie wygląda. Magia. A więc jakoś to fajnie można tutaj uporządkować, tylko że nie wiem jak. Na przykład, nie wiem, tu się, tu się, tu się. Oh my god. Fuck logic. Gdzie to mogę położyć? Tak, żeby fajnie to pisać, nie tak. Tutaj to położę. Jak się robiło krzesło? Chyba wiem. Tak. Tak i tak i tak. Nie? Szkoda. Oh my god. To jest kobańco. Oh my god. On nas zabije. Zabije nas. No chodź tu, no. Ty kocie, ty. Piórko. Level. Levels. Fuck, fuck levels. Patrzcie teraz. To, to jest magia.
<clears throat> Napiszemy dzisiaj książkę. Um, um, jaką by tu napisać książkę? Um. Sej na górach lodowych. Nie, no dobra. Koniec żartów, musimy to wybudować. E, więc, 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 jakby tutaj to zrobić, bo zapomniałem, jak to się robiło. <laughs> Jak to się robiło? Fuck logic. <gasps> Patrzcie, patrzcie. Co za dekiel by takie coś zgadł? Trzy. Nie pamiętam, jak to się robiło. Wiem, już chyba pamiętam. Nie do końca, ale pamiętam. Robiło się to tak. Tak. Tak myślę. Nie jestem pewny, ale tak myślę. Jak to się robiło, no? Fuck logic. Fuck. Wiem. Yes, baby. Osiem, na serio tylko osiem? Czemu tak mało? Oh my god. Oh my guys. Drewno nie mamy. Drewno się skończyło. Dobra, dupa. Oh my god, dobra, nieważne. No spoko, to będzie fajnie wyglądało, jak się zapełni to książkami. Miała to być zbrojownia, ale dobra. Jaki ze mnie dekiel. Okej. Tak doda. Tutaj po cztery, tu po osiem, jakieś zbugowanie to się zrobiło, ale no. Lepiej tak niż w ogóle. Dobra. Tu się jeszcze tak zmieni. I będzie można robić. Tutaj po szesnaście to wezmę wszystko. Więc mam taki pomysł. Debil. Ze mnie jest taki debil. Jestem takim debilem, że <laughs> zrobiłem tyle, a mam tylko na tą ścianę. Mam taki spoczko pomysł, że może zrobimy takie coś, że jakoś to udekoruję i... albo nie, zrobię po prostu rzeczy, a po, udekorujemy to w następnym odcinku.
Naszej, naszej serii, chciałem powiedzieć, ale po co mówić seria, to i tak jest seria. No i tutaj tak się fajnie to zrobi jakoś, ja to wymyślę jakoś na następny odcinek. Będziemy tutaj dekorować, ja będę miał już przy sobie materiały, przyno-, przyniosę rzeczy z naszego zbugowanego domku. I następny odcinek nam zleci, no przepraszam was, ale zleci nam, no na, no, no, no jak widzicie na tym pokoju, przepraszam was. Ale obiecuję wam, że jak, jak będzie teraz ten odcinek, co chcę, to będzie, to po tym odcinku pójdziemy i będziemy robić tutaj, mam dla was niespodziankę, co tu będzie i będzie tak się to robiło. No. Oh my god. Mam nadzieję, że mi nic tu nie wypadnie, bo się sram, sram się bardzo. Boję się Robercika. Fuck. Logik. Fuck. Tak, tak. Da się tak tutaj kłaść? Nie, szkoda. No dobra, więc kończymy nasz odcinek, bo na pewno jest już trochę długi, nie patrzę na zegarek, tylko od razu to robię. Yy, zaczyna mnie. No dobra, więc na razie i do następnego odcinka. Bye bye!